Podziękować drobnym upominkiem, ale żeby nie było tak łatwo, to żeby dostać upominek, trzeba będzie odpowiedzieć na jedno piłkarskie pytanie. Piłkarskie, ale związane z waszą drużyną. Dobrze?
Będziesz podawał, a ja będę ten.
Jasne? Ale nie podpowiadamy, chyba że pytający ten, którego pytam, nie zna odpowiedzi.
Nakręcę to.
Za podpowiedzi będą kary.
Przygotowując, musiałem... Będą kary. Dobra, zaczynamy. Michał, od 1 do 20. Chcesz prezent od 1 do 20. Numer 19. Kto strzelił gola po rajdzie przez całe boisko i jaki to był mecz?
O nie. Ja wiem. Ja wiem. Ja wiem.
Na razie nie podpowiadamy.
Max, brawo. Pierwsza połowa. Jaki to był mecz?
Ja wiem. Ja wiem. Ja wiem.
Nie wiesz? Jaki? Dobra. Z kim? Z Łużycami. Dobra, zasłużył na połowę, odpowiedział.
Ja tutaj jeszcze tak po jednym zdaniu do każdego zawodnika sobie napisałem.
Proszę bardzo.
I tak jak tutaj o tobie, Michał, uważam, że masz fajną technikę, próbujesz ją wykorzystywać, co zawsze daje pozytywną energię dla drużyny. Często rozwiązania, które wybierasz, nie są samolubne, tylko właśnie dla drużyny. Natomiast uważam, że trzeba popracować nad grą w obronie. Nie tylko ty, ale myślę, że idziemy ku dobremu, ok? I tak trzymaj.
Jedziemy dalej?
Tak, tak.
Nie, nie, nie.
Ignacy, dawaj. Ignacy, numer.
2.
Nie.
Numer 2. Jakie było najwyższe zwycięstwo i z kim?
Tak.
Uwaga, pytanie kolejne.
Jakie było najwyższe zwycięstwo i z kim? Pytanie dla Ignacego.
Ja wiem. Mogę?
Nie, odpowiada ten, który ma pytanie.
Nie martw się, ja też nie wiem.
Mogę? Ile to było? 11.
16-0 było.
Mało.
Mogę?
16 było.
Brawo. 16, a z kim?
Mirskiem.
Z Mirskiem.
Mirskiem.
Dobra, zaliczamy, zaliczamy.
Dobra. Ignacy, ja uważam, że ty wchodząc do tej drużyny, jak ja przyjąłem i ta drużyna się ukształtowała, to największe walory pokazałeś jako zawodnik, który gra w obronie, swoją zaciętość, a oprócz tego jako jeden z nielicznych masz bardzo dobre przejście po odbiorze do ataku, czyli z obrony do ataku, taka faza przejściowa.
Bardzo proszę.
I to jest bardzo pozytywne, także mam nadzieję, że dalej będziesz ciężko pracował jak dotychczas i będziesz się stawał coraz lepszy w tym elemencie, ok?
Dobra, Alan.
Wiesz, czego nie jesz?
16.
Czego nie jesz? No.
Który wyjazd na mecz był najdalszy?
Stań sobie z talerzykiem, nałóż sobie i...
Gdzie jechaliśmy najdalej na mecz?
Mów głośno, niech wszyscy słyszą.
Jaki wyjazd był najdalej? Gdzie jechaliśmy najdalej na mecz?
Ja wiem. Ja wiem. Do miasta.
Gdzie to było?
Miasta.
Byłeś tam.
W Polsce.
Alan Pająk, tak?
Mogę taką.
Mogę? 3 godziny tam jechaliśmy. Nie. Mogę? Nie wiem.
No trzy to nie, trzy w dwie strony jechaliśmy.
Nie wiem. Ja wiem, czy ty wtedy byłeś.
Kto wie?
Ja! Mogę ja?
My nie. Krzysiek, gdzie to było?
To było w Bolesławcu.
Bolesławice, dokładnie.
Majdan.
Majdan Bolesławice.
Majdan, to było za Bolesławcem jeszcze. No dobra, damy, tak?
Alan, tak?
Tak.
Alan, uważam, że jeden z nielicznych gra bardzo równo i w obronie, i w ataku.
A każdy dostanie prezent? Każdy dostanie prezent.
I uważam, że jak poprawi motorykę i technikę z piłką nożną, to też będziemy mieli dużo pociechy z niego w drużynie.
Antek.
Jedynka.
Jedynka. Jaki był pierwszy rywal w rozgrywkach ligowych? Z kim graliśmy pierwszy mecz?
Ostatni mecz.
Pierwszy.
Wiem, ale który jest ten ostatni?
Ej, a nie daje się. A dostaniemy
Tak?
Nie wiem.
Z kim graliśmy pierwszy mecz, kto wie?
Ja!
Tomek, z kim graliśmy pierwszy? Z Piechowicami, brawo.
Ja nie wiem, bo mnie nie było.
Dobra, ale to damy to.
Antoni.
Antka nie było wtedy, to zasłużył.
Tak. Uważam, Antek, że jest potencjał. Pokazałeś w meczu nawet ostatnim, w którym broniłeś przez chwilę, że potrafisz wejść z ławki i decydującą obronę zrobić na wysokim poziomie. Także myślę, że systematyczna praca pokaże, że będziesz bardzo ważnym elementem naszej drużyny. Także tak trzymaj i częsta frekwencja spowoduje, że twoje umiejętności i pewność siebie będzie rosła do góry, tak? Teraz smacznego.
Dobra, Paweł? Smacznego, który numer?
18.
18. Dobra, czekajcie. Ile odnieśliśmy porażek?
Ja wiem. Ale czekaj.
W lidze, w rozgrywkach ligowych.
W tej lidze? Ja. Poniżej 10.
No, poniżej 10. Dobrze podpowiadam.
Poniżej 5.
7?
Za dużo.
Ja wiem. Ja wiem.
5.
Za mało.
6.
6, brawo.
Dobra. A ja tutaj, jeśli chodzi o Pawła, no to generalnie siła i dosłownie w naszej drużynie.
Dobrze dedukuję.
Natomiast jak przychodziłem do tej drużyny, no to właśnie takie były głosy, że a Pawła trzeba wystawić, bo on jest silny, wszyscy się go boją. Cieszę się, że już powoli czasami zapomina o tym, że jest tylko silny, że czasami przypomina sobie, że potrafi szybko biegać i jeszcze umie dobrze piłką zagrać. I mam nadzieję, że częściej będzie zapominał o sile, a częściej przypominał sobie o szybkości i technice piłkarskiej, tak? Co będzie z korzyścią dla naszej drużyny na pewno wiele większą niż te takie mocne, agresywne wejścia, tak? Smacznego.
Dobra.
Masz 15.
To Szymon, ja dla ciebie wybiorę, bo ty nie jeździłeś na mecze, będzie ci trudno, więc ja wybiorę ósemkę i pytanie, na jakiej pozycji gra nasz trener, wasz trener?
Ja wiem. Ja wiem.
A, to ja też wiem, to łatwe.
Ciszej.
Na bramce?
Pytaj.
No i brawo, zgadza się.
Skąd wiedziałeś?
Jeśli chodzi o Szymona, no to tutaj gdzieś tam się ważyły losy, czy będzie z nami, czy w tamtej drużynie, ale myślę, że fakt, iż został z nami i ostatnie treningi pokazują, że drzemie w nim potencjał, że czasami jak się odblokuje i ta pewność siebie gdzieś tam w nim się zbiera, to walczy z zawodnikami nawet najlepszymi w naszej drużynie jak równy z równym i mam nadzieję, że tylko będzie szedł do przodu w tym rozwoju. Także trzymamy kciuki.
Dobra. Sebastian, tak?
7.
7. Ile straciliście bramek w rozgrywkach ligowych?
Ja wiem. Ja mogę człowieku, no. Ja nic nie przepuściłem. Ja wiem.
Około 20 coś.
Około 20, dobry trop.
16.
Więcej.
17. Ja wiem.
Więcej.
Mogę? 23.
Więcej.
26.
25.
27.
Ile?
25.
Więcej.
27. 29.
Więcej.
29. 30.
Brawo, Max wie 20. Mówiłem, że <laughs> nie możecie. 29.
Seba, jeśli chodzi o Ciebie,
A jestem dobry.
Bartek.
uważam, że fajna technika, bardzo fajne zaangażowanie w zajęcia i tak jak powiedziałem, w Twoim przypadku akurat musisz być wytrwały, cierpliwy, przyjdzie wzrost, siła i na pewno będziesz tutaj mógł walczyć nawet o pierwszy skład. Także cierpliwie, cierpliwie, jeszcze raz cierpliwie.
Dobra. To jest tutaj Daro, tak? Daro. Nie, dobra, Daro je, to Mati. Mati nie.
Karole.
3. Jaka była najwyższa porażka? Pytaliśmy już o najwyższą wygraną, jaka była najwyższa porażka?
Ja wiem, mogę ja proszę, no to proszę.
Grałeś też wtedy.
7.
Ale też to nie w ogóle nie
0 albo 1.
Nie wiem.
7-0. Jaki to był mecz?
A nie, jej nie mam, to jest inny model.
Z Gryfowem na wyjeździe, zgadza się.
Marcin, jeśli chodzi o Ciebie, uważam, że bardzo dobrze grasz na linii w bramce, natomiast brakuje takiej pewności siebie w grze na przedpolu, w komunikacji z drużyną. Mam nadzieję, że jak będziesz cierpliwie pracował nad swoją częścią mentalną oraz techniczną, to będziesz z każdym dniem nabierał pewności i też będziesz stanowił o sile naszej drużyny, bo warunki masz, tak? Także powodzenia.
Filip, tak? To ja też wybiorę dla Filipa.
Nie. Każdy po jednym.
Tylnymi drzwiami wszedł.
Aha! No nie wiem,
To Filip, mamy pytanie. W jakim obecnie klubie gra wasz trener?
To nie.
To jest oczywiste. W jakim klubie to ja wiem.
Ciszej, dla Filipa, bo on musi dostać...
Barcelona! Barcelona!
A gdzie jeżdżę na mecze w niedzielę?
Juventus! Real Madryt.
O, brawo!
Zgadł?
Tak.
Zgadł, to brawo.
Ale co powiedziałeś?
To też Rudawy Janowice Wielkie.
Tak. To już nie wolno się przyznawać.
Bardzo proszę.
Teraz Daro, bo już nie jem.
Daro, już skończył jeść. Daro.
Daro.
Jedynka. Ja nie odgadnę. Już jest.
Już było, było.
Ja też nie, ja się boję, że będzie najpastywniejszy, ja powiem, że Dara to będzie.
No dawaj. Też było.
Pierwsze wolne.
Pierwsze wolne, tak? To ono jest trochę trudne, podchwytliwe. Który zawodnik rozegrał najwięcej meczów w rozgrywkach ligowych?
Janek. A to nie ja.
Janek. Dlatego, że bronił i w trzeciej lidze 13 razy, 13 w czwartej lidze i raz w drugiej lidze. Czyli łącznie rozegrał 27.
O.
Głodny jeszcze jest.
Za trzech zawodników ma frekwencję.
Pizza się skończyła.
Daro, jeśli chodzi o ciebie, to uważam, że jakby jeden z nielicznych zawodników w naszej drużynie, który ma olbrzymi spokój z piłką. Jak to o profesjonalnych piłkarzach mówią, że nie ma układu nerwowego, czyli nieważne, czy go presują, czy nie, ty robisz swoje i mam nadzieję, że jak będziesz dalej pracował, częściej właśnie nie tylko na środku obrony, tylko również grał w środku, czasami z przodu, z boku dla swojego rozwoju wewnętrznego, to naprawdę będziemy mieli z ciebie dużej pociechy, także dobra robota.
Ja dwa.
Dobra.
Ej, ja
Rąk, tak?
17.
To było w domu kolację dzisiaj.
Było.
Tutaj na przystawkę przyszliście.
No to a do ilu jest?
Do 20.
A było 20? No to 20.
Nie było.
To wybijałeś z mojego czy dostałeś?
Tylko to dotyczy trenera Olka, to może poczekamy. Do 20, jak trener Olek wróci.
Ale zobacz, jaki klub ja wiem.
Tak, tutaj on będzie.
To może jakieś inne, tak?
No to nie wiem.
To na przykład 12. Ile goli w rozgrywkach ligowych strzelił Janek?
No ja chciałem te pytanie.
Janek jest bramkarzem.
Tylko jednego.
Jednego, brawo.
Karnego!
Karnego, z główki miał sytuację.
Bartek.
Dobra robota.
To ten, to co graliśmy na tym
No. Jeśli chodzi o ciebie, to czekamy, aż się otworzysz, bo taki cały czas jesteś na razie zamknięty, cichy, w ogóle tak jakby ciebie nie było. A tutaj jest no, piłka nożna i trzeba czasami, wiesz, walnąć w stół i powiedzieć, ja tu jestem. Natomiast parę razy, jak już tak trochę zapomniałeś o tym, że trzeba stać z boku, to pokazałeś, że też umiesz grać w piłkę. No i tak naprawdę czekamy, aż wreszcie będziesz całym sobą, tak? Powodzenia.
Sergiusz, tak? Numer.
Ale to... Witam!
Dobra. Też trudne pytanie, słuchajcie.
O, gorąco.
O, to teraz będzie Sajko. Zjedz się wyjątkowo tak.
Ciekawe, czy wy znacie odpowiedź.
Aj, karamba.
Ilu zawodników i kto stał na bramce w meczach ligowych? Ilu zawodników i kto stał na bramce w czasie waszych rozgrywek ligowych?
Ja wiem.
Weź talerze, Talerzyk na talerzyk sobie nalej.
Czyli ilu macie bramkarzy?
Filip, z talerza sobie, nie na talerzyk sobie
No właśnie nie.
Nie.
nalej.
Właśnie odpowiedź, ilu zawodników i kto stał na bramce.
Mogę? Trzy.
Sergiusz odpowiedział 3, według mnie jest to błędna odpowiedź.
No czyli czekaj, my z Alanem mamy trzy.
Tak, 3 jest błędną odpowiedzią.
Ale mogę tata powiedzieć, no daj mi.
Słuchajcie, pytanie, czy ktoś pamięta? Chłopaki, ilu zawodników stało na bramce w czasie waszej rozgrywki?
No nie. No mogę tata, no ja wiem. No Jezu, no.
Ilu? Ilu?
Czterech.
4. A kto był czwarty?
Ja wiem, no.
Dokładnie, to był czwarty.
Tak?
Mecz z BKS-em Bolesławiec, kiedy Janek miał kontuzję, wszedł Adam.
Ty grałeś
Tak.
Prawidłowa odpowiedź 4.
sześć.
Sergiusz, tak?
U nas grałeś wtedy.
Powiem Ci tak, jeśli chodzi o Ciebie, to uważam, że pozytywny, zrównoważony rozwój. Dotychczas nie grałeś w meczach, ale mam nadzieję, że to, jak ciężko pracujesz na treningu i się powoli otwierasz, zaczynasz nabierać pewności siebie, to że również będziemy mieli z tego jako drużyna korzyści w lidze i już niedługo zadebiutujesz pewnie w meczach, także miejmy nadzieję, że dalej tą swoją ciężką pracę będziesz tutaj dla nas pozytywnie przekładał na dobro drużyny, tak?
Źle się rwie. Odwaliło się. Dawaj ten nóż.
Okej. Pomóc Ci?
No słabo się
No to urwij po prostu.
Dobra, idziemy tutaj. Kto zaczyna?
Idziemy dalej.
Ja.
Kozi, dawaj.
Ja drugi, ja drugi.
Ja nie wiem, ja nie znam.
Ja trzeci.
Ja nie znam.
No ale mogę?
Dobra, to ja ci pierwszy wolne piąte. Ilu zawodników i kto strzelił hat-tricka? Z waszej drużyny było tu dwóch, podpowiem.
Ja wiem. Trzecia? Nie.
Nie.
Mogę?
Ja wiem kto.
No proszę, no tata, no.
No pomyśl, zobacz, masz drużynę. Kto mógł strzelić hat-tricka?
O.
Jednego tu nie ma z waszej drużyny.
O! Dzień dobry, trenerze.
Który? To jest Kuba, jeszcze jeden.
Nie.
Janusz.
Jest mistrzem. Borys.
Nie.
Ten, nie wiem.
Mogę, no tata, no.
Wiem tylko jednego.
Kto?
Tata.
Raku!
No tata, no.
Raku strzelił!
Tomek, ty wiesz. Kto?
Raku strzelił!
Raku, Raku, Raku.
No ale mogę. No bo dasz mi wreszcie głos.
Dzieciaki zamawiamy na razie nie.
No.
No, jeszcze Kuba, Ladzik i Karol Romaniuk.
Dokładnie. Karol Romaniuk i Ładzik.
To kto?
I Gabryś.
A.
Strzelił Kuba, Kuba
Nie.
Gabryś.
strzelił w pierwszym meczu z Włókniarzem, Raku strzelił w drugim meczu z
Gabryś też.
Dalej.
Włókniarzem i na początku jeszcze strzelił Karol Romaniuk i Ladzik.
Mogę teraz tata ja?
A.
Ale
A ja nie.
A kto teraz był?
Janek,
Kozi?
Kozi.
ja byłem drugi.
Cisza.
ja jestem po trzecim.
To Kozi, jeśli chodzi o ciebie.
Dziękuję.
Pozytywny urwis. Cześć. Ale dobra postawa w meczach.
Dzień dobry.
Uważam, że wiele osób nie sądziło, że tak dobrze będziesz wyglądał na meczach. Na treningach czasami jesteś zupełnie innym człowiekiem, zawodnikiem, a w meczach jakaś wstępuje w ciebie mobilizacja i nagle się okazuje, że grasz dobre zawody. Także mam nadzieję, że odwrotnie, to co grasz w meczach, zaczniesz wprowadzać na treningach. Bardziej się koncentrować, bardziej pracować nad sobą, co pozwoli, że będziesz jeszcze lepszy na meczach. <laughs> Tak?
Dobra, Kuba.
Ja będę ostatni.
Trzeci.
Nie, pierwszy zostaliśmy numer 7.
No to nie wiem, to mogę ci dać na przykład, na którym 12 jest zajęta, ale jest obok 11.
Czwarty.
Kuba, 11. Na którym miejscu skończyliście rozgrywki ligowe?
Ja.
Trzecie, brawo.
To było łatwe.
Kuba, słuchaj, co do ciebie.
Ale mniej.
Dobra technika, dobrze ofensywnie, aczkolwiek czasami zbyt bojaźliwie.
Ale ma -1, a najwyżej ma -5. Bez kitu. A, bo to jest Total, dobra.
Liczymy całą drużyną, że zaczniesz być bardziej odważny, bardziej pewny siebie. Przybierzesz na masie, częściej będziesz pizzę jadł, tak? I poprawisz grę w obronie, żeby jeszcze więcej dawać drużynie, tak?
A, Jordan tam jest.
Janek.
O, numer 20.
Nie wiem. Jordan.
No proszę.
Trenerze, teraz potrzebujemy tego.
Numer 20.
Sędziego, czy dobrze odpowiada? Jest pytanie. Kibicem którego klubu jest trener
Kolejorz, kolejorz.
Dobra odpowiedź.
Zawsze oczywiście.
Kto teraz?
Janek, co powiedziałeś? Kolejorz.
Kto teraz? Janek.
Jano, jeśli chodzi o ciebie, uważam, że bardzo dobry sezon. No, byłeś bardzo mocnym punktem drużyny naszej. Bardzo dobra postawa w bramce. Duży progres gry nogą oraz na przedpolu. No i liczymy na to, że ta twoja energia na opieprzanie kolegów jeszcze bardziej się przełoży na to, że będziesz lepszym zawodnikiem, a nie skupiał się na nich. I jeszcze mniej bramek po prostu będziemy dzięki temu tracić, tak? Także naprawdę jesteśmy zadowoleni z twojej postawy.
Dobra. Czyli zostało tak, 6, 10 i 14.
Koleja. Kolejorz. To może być 10.
10. Wymień kapitanów drużyny podczas meczu.
Ja wiem, ja wiem. Mogę? Na pewno był Borys.
Borys.
Oni dostawali szampana. To był Borys, Janek był.
Tak, i jeszcze jeden.
I Ogoń. I Ogoń.
I Ogór. I Paweł Ogórek, brawo. Czyli znasz dobrze naszą drużynę i zasłużyłeś.
Jeśli chodzi o Krzysia, no to jeśli chodzi o
Ja
A, jeszcze, przepraszam, bo jeszcze Max był.
Krzysia, to Jano.
A, no i Max, no właśnie.
Max i Tomek. Nie, Kuba jeszcze.
Krzysiu, jeśli chodzi o ciebie, uważam, że jesteś w naszej drużynie mistrzem kiwania. Nikt tak dużo nie drybluje jak ty. Uważam, że jeśli chodzi o twoje kiwanie, dołożysz do tego czasami głowę w górze, czyli zamiast kiwać do straty piłki, to czasami jednak skorzystasz z kolegów i im podasz, bądź strzelisz na bramkę, no to będziemy mieli po prostu więcej z tego korzyści. Natomiast nikt ci nie broni się kiwać, kiwaj się dalej, a z czasem dorośniesz, kiedy trzeba tą piłkę oddać, tak?
Ty wiesz, że jest 18, 19.
I jeszcze troszkę lepiej poprawić trzeba grę w defensywie. To nie tylko ty, więcej tutaj zawodników jest, ale na pewno jest to element, nad którym trzeba pracować, tak?
O, moja tapeta.
A tak dobrze.
Dobra. Tomek, 14 albo 6.
Ktoś będzie jadł?
14, bo w dzienniku. Dobra, 14.
Ile odnieśliście zwycięstw w rozgrywkach ligowych?
Ja wiem. Janek już wszystko wie. Mogę?
Wystarczy ile ten, ile klubów czekaj.
Policz.
A ile było przegranych?
Nie słuchaliście.
Nie, ja wiem.
Ile?
Przegranych było 6.
Nie, za dużo.
Mogę?
Proszę?
Przegranych było 6.
Za dużo.
Mogę raz mnie dopuścić?
6 było przegranych. 6 było przegranych, chyba było 9 miejsc.
Czekaj, niech Tomek policzy. Grał we wszystkich meczach.
Nie, patrz. Drużyn było ile? 8.
Było 6. Nie, 9.
Ale nie. Było 8 z nami. Czyli 7 będzie 8.
7 bez.
8 zwycięstw. A nie, bo jeszcze remisy.
6 zwycięstw.
Mogę no?
6 zwycięstw.
No tata no!
Odpowiedź już padła.
Odpowiedź już padła.
Odpowiedź już padła.
7.
Nie. Ile?
No jest 8!
9.
8. 6 porażek, 8 zwycięstw. Nie było remisu.
No to ja mam 6.
Jeśli chodzi o Tomasza, no to ja osobiście cieszę się, że w ostatnim czasie nabierasz odwagi, że wreszcie wychodzisz z tego swojego też klosza zamkniętego, gdzie się boisz kiwać, podawać i tak po prostu jesteś na boisku, żeby być, a nie żeby grać i się cieszyć. A w ostatnim czasie mam wrażenie, że wreszcie na treningach nabierasz tej odwagi, zaczynasz kiwać, grać. No i miejmy nadzieję, że w takim kierunku dalej będziesz szedł, że tutaj nie ma lepszych, gorszych, jesteśmy wszyscy równo traktowani i każdy ma walczyć o swoje i ty również, tak? I kto został? Max, tak?
Zostało ci pytanie o to, kto był... Podpowiem ci, że było 3 zawodników, którzy zdobyło w rozgrywkach najwięcej bramek dla was.
Ja wiem.
To pewnie tego.
No to chyba Rachu.
Raku,
Kuba.
Kuba i jeszcze jeden, i ten trzeci nie jest tak naprawdę z naszym.
Wladzi. Nie, Dominik.
Dominik. A po ile zdobyli bramek?
Ja wiem. No to tego to nie wiem.
Ile, Kuba?
Rachu 5.
Po 6. 3 zawodników zdobyło po 6
Proszę.
Czapkę oddaję.
bramek. Cała trójka po 6 bramek.
Maksiu, jeśli chodzi o ciebie, to uważam tak, energii za pół drużyny, żebyś podzielił się z innymi, to by było lepiej, no ale nie da się tak.
Szybki.
Cieszę się, że czasami tą energię pożytkujesz na grę z drużyną, na te pozytywne pojedynki i w obronie, i w ataku. Mam nadzieję, że jak jeszcze bardziej się skupisz czasami na pracy, na tym, co mówimy, jak trzeba trenować, co trzeba wykonywać, to jeszcze lepiej to wszystko będzie na meczach wyglądało i więcej będzie miała z tego pożytku drużyna, tak? Dobra robota i oby tak dalej.
No. Znaczy nie. Będzie czytany, nie to, że to jest.
Nie, teraz jeszcze pytanie dla trenera. Że trener też chyba na coś zasłużył, czy nie myślicie?
No ja... Nie.
Pytanie, czy zna odpowiedź na pytanie.
Ja idę do toalety teraz.
Słuchajcie, dla trenera zostało takie pytanie.
A to trenera Olka chyba, tak?
To też będzie! Tylko obawiam się, że ta odpowiedź już padła, ja sam się wygadałem.
Tata, ale ja mam taką samą czapkę!
Ale ja nie słuchałem właśnie.
Dla trenera jest pytanie, ile zdobyliście goli w sezonie.
Ja pitole.
O, ja wiem.
O, ja wiem, mogę to.
Teraz bym musiał podpowiedź znaleźć, ale
Około
O.
Ale nie mam 50.
29 było, tak? Czy...
Nie!
To było chyba stracone 29, tak, 29
Aha.
Około 50.
stracone.
A ja wiem ile.
50?
Nie, nie aż
No dobrze, około
Tak?
Dobrze.
Pająk jest nienormalny,
50.
A ilu?
pająk Proszę ja!
A ile padło tak naprawdę?
46. Ja też nie. Mówię, że nie, ja dość
52 1.
52 bramki.
normalnie.
50.
Ale to połowę walczaki
A ja chciałam powiedzieć 53.
Białe? Trenera niebieskie.
strzeliły, co nie?
A bilans 123 na plus.
Jak? 23, tak?
No to mówię, 23.
Powiedziałeś 120.
120. Powiedziałeś 120.
Od przyszłego sezonu będziemy się, że tak powiem, liczyć, jak wszystko będziemy mieli w swoich rękach.
Trenera tu mamy. Tu mamy też i tu możemy pokazać, nie wiem, wy nie pamiętacie takiego filmu, że wiecie, że klient w krawacie jest mniej awanturujący się, więc dla
123,5.
Tak.
trenera, żeby mu już sędziowie więcej nie zwracali uwagi, krawat też kubek i dodatek ma rację, także też dla
Ale czasami trener ma rację, sędzia nie widzi.
A,
trenera
Sędzia, ostatnio sędzia był
dobrze. Nie można tak, dziękuję bardzo.
A dla trenera Olka się wygadaliśmy, ja się wygadałem co do pytania.
księdzem. Sędzia! Ostatnio sędzia był księdzem. No. Sędzia był Do kościoła!
To miało być pytanie, które zostało, ile było remisów, ale jak dobrze słuchał, to ja się tam wygadałem przy tym.
Do kościoła! Bez kitu do kościoła.
Oj.
Wejdę w to?
Nie słuchał, dobrze.
Do kościoła!
Nie, ja
Do kościoła!
Ile było remisów?
Myślę, że dwa maksimum.
Zero! Janusz, do kościoła. Do kościoła!
Zero, zero.
No ja mówiłem
Ja cię kręcę.
Zero.
zero-jedynkowo gramy, albo wygrana.
8 zwycięstw, 6 porażek i 0
I dobrze.
Tata!
remisów.
Do kościoła!
Masz zapewne.
Do kościoła!
Tu czarny.
Tak, dokładnie.
Do spowiedzi!
Akurat wtedy tato był w krawacie, co nie?
Dobra, dawaj.
Więc to tak nie do końca.
Tak, <laughs> dlatego pamiętam. Tutaj też bardzo proszę kubeczek tutaj.
Jak tam mówię?
Dziękuję bardzo.
Trzeci gra? 1 na 1.
Brawo!
Dziękujemy rodzicom za przygotowanie, za...
Siada, siada, pa.
No i tutaj na koniec myślę, że się podziękowania należą rodzicom, którzy nas cały czas wspierają, kibicują nam mocno, pomagają przy organizacji meczów, wyjazdów.
Irytuje mnie.
Także miejmy nadzieję, że będą wytrwali i dalej nam będą pomagać tak jak dotychczas, tak? Także dziękujemy rodzicom.
A ja nie mogę. Wypijemy do tego samego.
A pytanie, chcecie jeszcze jednego?